Wjeżdżam właśnie do Ustki. Droga krajowa numer dwadzieścia jeden. W Ustce nigdy nie byłem, jestem tutaj po raz pierwszy. Wiele osób mi tą Ustkę zachwalało, że piękne miasto, przez wielu nazywanych, nazy-, przez wielu Ustka jest nazywana letnią stolicą Polski. Gdzieś już kiedyś to mówiłem, że skoro Ustka jest stolicą, to Łeba jest królową, natomiast bez wątpienia królem polskiego morza, czy też polskiego lata jest Władek, czyli, czyli Władysławowo. Mamy, moi drodzy, oznakowanie na centrum. Miałem nadzieję, że gdzieś pojawi nam się oznakowanie na stację, tudzież na dworzec kolejowy. Takiego oznakowania nigdzie tutaj nie, nie widzę, więc my sobie Ustkę przejedziemy przez, przez owe centrum, czyli jedziemy sobie prosto. Podejrzewam, że ogrom ludzi. Centrum prosto cały czas. Przypominam, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to maksymalna prędkość, jaką, jaką możemy się przemieszczać po, po mieście. A przecież jesteśmy w terenie zabudowanym. Wyłączona sygnalizacja na przejściu. Jestem ciekaw, czy gdyby pieszy nacisnął guziczek, to wzbudziłby czerwone światło dla mnie, czy to jakaś, e, jakoś e, inaczej funkcjonuje. Na pewno to, co już widać, to miasto jest większe aniżeli Łeba. Tak to wygląda na pierwszy rzut oka. I dojechałem, moi drodzy, do skrzyżowania chyba z sygnalizacją, jeżeli, jeżeli dobrze widzę. Tak jest.
My cały czas jedziemy sobie w kierunku centrum. Może dzięki temu uda nam się dojechać do, do dworca. A jeśli nie, to zrobimy sobie objazdóweczkę Ustki. Może gdzieś uda się przystanąć. Zwróćcie uwagę, że gdyby tutaj wyłączyć sygnalizację świetlną, to jesteśmy na ciągu podporządkowanym. Zwróćcie też uwagę na sygnalizatory. Na mojego kierunku, na moim pasie jest sygnalizator ogólny, na pasie lewym jest sygnalizator bezkolizyjny. Co to znaczy? A to znaczy ni, ni mniej, ni więcej, a tyle, że z przeciwnego kierunku pojazdy nie będą jechać w tym czasie, kiedy my będziemy mieć światło zielone. Ale znowu, jak gdybym skręcał w prawo, tam piesi mogliby mieć yy, zielone światło. Oczywiście te pojazdy stały cały czas przed przejściem. Puścimy jeszcze panią. Niech pani idzie. Ja pojadę w lewo. Zwróćcie uwagę, skrzyżowanie, które możemy pokonywać w lewo dwoma pasami, jak na rondzie. Ciekaw jestem, gdzie ja tutaj dojadę. Słychać mewy. <clears throat> To znak, że jesteśmy blisko morza. Również płatne parkingi. Przede mną równorzędne skrzyżowanie. Tak, czyli z prawej strony muszę ustąpić. Prawa wolna. Dla pojazdów z lewej to ja jestem po prawej.
Po czym mam nakaz jazdy w lewo i równorzędne skrzyżowanie. Czyli już poczekam, aż wyjedzie ten pojazd z przeciwka, aby ominąć pojazd, który tutaj stoi. No, jesteśmy przy plaży. Dojechaliśmy prawie pod plażę w Ustce, moi drodzy. Powiem szczerze, że oglądając sobie Ustkę jakiś czas temu, przygotowując się do wyjazdu na wczasy, oglądając ją sobie na Google Street View, troszeczkę inaczej te drogi tutaj w rejonie plaży prowadziły, bo z tego, co się nie mylę, powinienem jechać w drugą stronę. Znowu skrzyżowanie równorzędne, pojadę prosto. Chyba że są tutaj miejsca parkingowe wolne. Nie dostrzegam takowych. Zmieszczę się. Zmieszczę się. Oczywiście pamiętamy możliwie jak najwolniej przejeżdżamy przy takich, przez takie ciasne miejsca, aby i komuś nie uszkodzić pojazdu, i sobie nie uszkodzić pojazdu. Mewa. No chyba nie będzie mi dane gdzieś tutaj w pobliżu zaparkować. Choć nie jest powiedziane, że jeszcze tutaj nie będę w tym samym miejscu za chwilę. Skręcę teraz w prawo i to, co pamiętam z Google Street View, tutaj chyba powinienem jeszcze przy plaży się dać radę przejechać. W lewo tu już mam ustąp, czyli tutaj już nie mam równorzędnego skrzyżowania.
Powiem szczerze, troszkę jestem zaskoczony, że tutaj jest możliwość takiego dojeżdżania tak blisko, tak blisko plaży. Zazwyczaj generalnie miasta takie tutaj już zazwyczaj wyłączają z możliwości poruszania się w tych miejscach. Tutaj droga dwukierunkowa nam się zaczyna. Nakaz jazdy prosto mam. Prawej oczywiście muszę ustąpić. Równorzędne skrzyżowanie. Czy tutaj w prawo dam radę pojechać? Dam radę, moi drodzy, tutaj w prawo pojechać. A to Google Street View, jak przeglądałem, o czym wspominałem chwilę temu, to jechałem tędy. Zwróćcie uwagę, jadę, jadę deptakiem. Deptak coś jak y, ulica Kościuszki w Łebie. Z tym, że ulica Kościuszki, przynajmniej fragment, jest wyłączony z ruchu, z ruchu pojazdów. Można tylko rowerami się tam chyba poruszać. Natomiast tutaj, jak widać, no możemy poruszać się samochodem. Aczkolwiek piesi są, można powiedzieć, wszędzie. Ale taka pora. Jest godzina około południa, więc wszyscy idą na plażę. Przy okazji kupują coś, aby się schłodzić. Tutaj w lewo może pojadę. Jadę w stronę portu. O właśnie. Przejedziemy się przez port w Ustce. Tu jest zakaz, tu nie widzę.
Piękne miejsce. O, muszę przyznać, że jest tutaj po prostu pięknie. No i tutaj jestem w miejscu, w którym byłem <clears throat> przed chwilą. Jestem z prawej dla tych pojazdów. Tym razem może pojadę w lewo. Ajajajajajajaj, znowu sobie kółeczko tutaj będę w takim układzie kręcił. Nie, tutaj, tutaj mnie jeszcze chyba nie było. Jak się teraz <laughs> wydostać wobec tego yy, gdzieś w kierunku właśnie miasta. Ulica Chopina. Krążymy po tych jednokierunkowych uliczkach Ustki. Wobec tego trzeba jechać w prawo. Innej opcji nie ma. Bo tutaj jadąc w lewo jesteśmy w stanie tylko kółeczko sobie zrobić i powrócić w to samo miejsce, gdzie teraz jestem. Równorzędne skrzyżowanie.
<clears throat> Za chwilę kolejne. Dość sporym skosem. No nic, poprzednio jechałem tutaj w prawo, więc pojadę w lewo. Ulica Marynarki Polskiej. Znowu skrzyżowanie równorzędne. Czyli znowu prawej stronie trzeba ustąpić. Ulica Portowa. Może bym tu w prawo pojechał. Tylko że tutaj się chyba nigdzie nie pojedzie. Jedynie co to mogę zawrócić. Droga bez przejazdu. Zobaczcie. Uwaga, kierowco, skrzyżowanie równorzędne. Jadę w prawo. Czyli kontynuuję jazdę tą ulicą Marynarki Polskiej. Zresztą w Ustce jest centrum szkolenia Marynarki Wojennej. Jakby kto kogoś interesowało, jakby ktoś służył w armii, w marynarce, to na pewno tutaj był właśnie. Ja jadę w prawo. Mam zieloną strzałeczkę warunkową. Nic nie jedzie. Co ciekawe, ulica Dworcowa. Ciekawe, czy gdybym pojechał w drugą stronę, to bym dojechał do dworca. No ale to już w tej chwili się tego, się tego nie dowiem. Ba, jestem nad linią kolejową.
Hmm, i teraz decyzja. Droga dwadzieścia jeden na port czy na Darłowo? No nic, jedziemy może na Darłowo, bo to już nie ma gdzie tak czy tak stanąć. Jak widzimy, do Ustki są spore korki, więc ową drogą numer, yy, drogą wojewódzką numer dwieście trzy wyjeżdżam z Ustki w kierunku yy, Darłowa. Yy, Ustka, no na pewno miasto piękne, jak już wspominałem, yy, nazywane stolicą, letnią stolicą Polski. Myślę, że sobie generalnie to miasteczko na to zasłużyło. Piękne, fajne. Nie wiem jak z cenami tutaj, bo jak widzimy nie było okazji, aby gdzieś tam wyjść, zaparkować samochód. Aut chmara, ogrom. Acz generalnie w tym ścisłym centrum, muszę powiedzieć, jeździło się całkiem, całkiem przyjemnie, bez jakiegoś tam wielkiego problemu. Nie było ciasno, nie było korków, więc taka bym powiedział ciekawostka, że wydawałoby się, że te uliczki w ścisłym centrum miasta powinny w jakiś sposób być, być pełne, może przepełnione pojazdami, a tak, tak nie było. To mnie troszkę zaskoczyło. Cieszę się z tego, że mogłem dojechać gdzieś tam właśnie w centrum, w pobliże plaży, w pobliże portu. Żałuję tylko tego, że nie dało rady zaparkować, wyjść z samochodu, nacieszyć się w tym miejscu morzem. No, ale można powiedzieć, co się odwlecze, to nie uciecze. Może na pewno jeszcze w czasie tego pobytu nieraz, nieraz zobaczę, a i na pewno jeszcze zobaczę morze na tym Pomorzu Środkowym, po którym to, po którym to dzisiaj podróżuję.